Witam wszystkich bardzo serdecznie, Piotr Fix z tej strony. Słuchajcie, no to stało się, mamy sobie nową perłę, praktycznie no można powiedzieć znajomi się zaczęli ogłaszać, także dorwałem sobie plany, jak widać tutaj mamy 3096 diaksów, także nie boimy się ich użyć, nawet nie będę podmieniał tak naprawdę, wbijmy tutaj tylko człowiekowi, bo człowiek się, prawda, tutaj zrobił, ale o co mi chodzi? O to mi chodzi, od tego kupiłem tutaj Anathema, tak, 81, także jak ktoś szuka towarów, to 5000 diaksów od tego Anathema 81, tak. Od niego, prawda, od niego kupiłem sobie za 5000 PR-ów plus co jeszcze tam było? Tam jeszcze było, aha, wpłata 1,9, tak, także to jest tak to jest tak, można powiedzieć, standardowo na tą chwilę, jeżeli kogoś nie stać po prostu wpłacać taką sumę, no to wiadomo, nie, no normalne, no. Akurat mi to nie robi żadnej różnicy, mi się zbierają, jak widzicie, pery, teraz o 16 sobie zarabiam, tak, także tutaj nie ma jak gdyby problemu z tym, one się i tak zarabiają, i tak nie mam co z nimi robić, także stworzyłem sobie tutaj miejsce, podnie tej czołgi akurat sobie leżą, antygrawitacyjne, tutaj mamy 4 na 6 i potrzebujemy pod tą perłę, jak tutaj widać, też 4 na 6, tak, także tak, 4 na 6. Wejdźmy sobie, nie muszę zamieniać, mamy diamenty, kupmy sobie te ostatnie rzeczy, tak, które nam brakują. Mamy towary wykupione, jak widzicie, już zaczynam zbierać pomalutku, już dwie sztuki mam więcej, dwie sztuki mam więcej, tak, bo TT mi daje to coś, że wydaliśmy sobie, mamy ją 100 perów, potrzeba ten, ile potrzeba nam na blok. Patrzcie, nie wiem czemu, ale się nie chce. Dziwne. Nie chce się mi włączyć ten. Włącza się jeden kalkulator, a ten drugi. O, widzicie? FOE Helper nie jest jeszcze ten. Przeładujmy, zobaczymy, czy po przeładowaniu będzie widział tą perłę, bo nie rozpoznaje jej w ogóle. Z jakiegoś powodu jej po prostu nie rozpoznaje. Nie, nie można. Centralnie nie można użyć pomocnika, tak, FOE pomocnika. Nie działa, klikam w nim. Nie wiem, czy klik słychać, ale ja go na 100% używam. Także no jest ciekawa sytuacja, musimy policzyć ręcznie, bo mamy tutaj 19 perów.
19 i tutaj 10, dobra, to mamy 10, 5. Dobra, czyli policzmy to sobie na szybko. Dla tych, którzy wiedzą, jak to zrobić, to nie ma problemu. Wystarczy, weźmiemy na razie, tak naprawdę wbijemy tutaj, będzie 19, czyli to jest 38. 38, 100 minus 38 to jest 62, tak? 100 minus, skąd 38? No bo 10 razy 1, 9, 0 to jest 19 i razy 2, żeby był blok, tak? To jest 38, czyli minus 38. Muszę wbić w tej chwili 62 PR, dobije mi 19, to wtedy będzie ta różnica, tak? Także weźmy tutaj, może ktoś pomoże. Tam zaraz jedynkę i dwójkę wbijemy. W sumie to nawet nie musiałem tego bloku wbijać, to jest na luzaku. Wejdźmy w nasze wspieramy. Tak. Dołóżmy sobie tą 1 i 2, poproszę. Także no, nie powinno to trwać długo. <clears throat> Zobaczmy sobie w tym czasie, prawda, tutaj nam co ta latająca wyspa daje, tak, jak ktoś nie wie. No dobra, okej. Tylko że nie dopisałem sobie FOE. Forum Forge of Empires, a latający cud, ja wam latającego cudu nic nie ma w ogóle po polsku. Wiecie co, to jest szydera, żeby naprawdę. Flying Island, ale nie FO, tylko FOE. Ja tutaj byłem, tutaj widziałem, że już jest, także zobaczmy sobie, widzicie, 900 sztuk każdego towaru potrzeba. Jest to era Wenus. No ładnie to wygląda, tak naprawdę. Zobaczmy tylko, czy nam nie wbili już czasami. O, jest, dziękuję. Dziękujemy. Dobra. Dobijmy ją, nie? A co się będziemy, no. Dobra, 9 nam brakuje. Dziękuję. Nie będę jej na razie podnosił, powiem wam szczerze. Nie będę jej podnosił, dlaczego? Dlatego, że mamy 19% szans, tak? A zobaczmy sobie tutaj Skubany, który mi pomógł tak naprawdę z towarami, polecił mi tego Ana Blogolom, tak? Ana Femus, czy jak on tam ma. A już się usunął. Dobra, to luzik. Tak, no, który mi, prawda, polecił, widzieliście go. To, czekajcie, bo miałem tutaj skubanego. To on ma na 10 tutaj skubany, tak? I na 10 zauważcie sobie, że to jest tylko 21,91% szans. To jest żadne wow, jeżeli chodzi o różnicę, no to tak naprawdę to jest tak znikoma ilość, można powiedzieć, że to no jest moim zdaniem nie warte, żeby się aż męczyć z tyloma poziomami. Gdzie mamy tutaj to? Widzicie, o macie 21,9 uskubanego na 10. poziomie, a 19% na pierwszym poziomie. To zastanawiam się, czy nie będzie to działało na tej samej zasadzie, co Świątynia Reliktów, bo to jest jedyna perła, którą ja nie podnoszę tak naprawdę i są rezultaty, tak? Także nie wiem, czy będę na razie podnosił. Zobaczę, kilka dni chcę pojechać i prawda, jak gdyby no wziąć i potestować. Ale jak wejdziemy w kultury, to nie spodziewam się, że zaraz, zaraz coś znajdziemy, nie? Także no, chciałbym tutaj zobaczyć to, no ale wiem, że ludzie czekają ileś tam godzin, żeby to zobaczyć, także do 4 godzin chyba jest czekania. Poczekamy, to za 4 godziny wejdę, będę widział, tak? Tajemnicze odłamki, 19,08 szansy, pojawienia się nagrody w postaci odłamka w aktywnej osadzie kulturowej raz na 4 godziny. 1% szans na to, że odłamek będzie rzadki. No, żeby się nie rozlał za mocno. <laughs> Każdy odłamek trzeba ręcznie zebrać. No, żartujecie, wy nie pomagacie w zbieraniu, ale chamy i prostaki. Inaczej zniknie po jeden dzień. Po jednym dniu. Nie szkodzi. Polska język, trudny język, wiem, bo sam robię programowanie, to wiem, co to znaczy. No i widzimy, no, że to wygląda jako tako, tak. Chciałem wam nagrać właśnie ten odcinek o tym i popatrzymy sobie. Wiem, że miałem nie nagrywać nic do końca kwietnia, wiem o tym. Wiem, że miałem tylko nagrywać wyłącznie to PCH solo i nic poza tym, mówię sobie, nie będę wam nic takiego dodatkowego oprócz tego nagrywał. Ale no weszła ta perła, no to mnie korciło, żeby wam pokazać i tak miałem pery, i tak miałem diamenty, i tak miałem, wiecie, wyrąbane na to, czy je wydam, czy ich nie wydam. A ładnie sobie miasto zaczyna wyglądać, tylko muszę odwrócić, żeby było widać bo ten młyn jest ładny dość i żeby go było widać też, bo się chowa tam za tą wyspą, ale to na razie mi zwisa też. Także zobaczymy sobie, potestujemy sobie teraz na powiedzmy na następnych, nie wiem, kilku dniach, tak? Zrobimy sobie testy, czy to coś w ogóle sypie, czy nie sypie. Będę starał się zapisywać, co znajduję. Będę się starał jak gdyby no, robić notatki z tego, także postaram się przedstawić Wam to, te 4 godziny jak gdyby śledzenia, teraz 18 czy 19 jest u mnie tutaj brytyjskiego czasu, to macie 23, tak, gdzieś około 23 będzie można wejść i zobaczyć, czy się coś pojawi po tych 4 godzinach, bo to jest raz na 4 godziny. Zobaczymy, może się pojawi, może to 19,08% szansy powie mi, że raz na dzień znajdę jeden jakiś relikt, tak, taki czegoś tam odłamek, tak.
No bo jak będzie to raz na dzień, no to już zobaczycie, że to jest takie no średnie, nie? <laughs> Teraz wydajecie ciężkie tysiące PR-ów, na przykład z 5000 PR-ów na tą perłę i ta perła może zacznie zwracać po 10 PR-ów, powiedzmy, tak? To już będzie jakaś kicha ta perła, no tak jak mieliśmy różne inne perły, tak? Na przykład Virgo. Jeżeli ktoś potrzebuje Virgo albo do zadań powtarzalnych, albo <laughs> że mu brakuje troszeczkę ataku, to jeszcze się przyda, ale tak to Virgo jest zupełnie zbyteczną perłą, można powiedzieć. Tak CHF teraz się dla mnie taką zrobił. Też podniosłem na <laughs> wysoki poziom dość, bo 46, a z tego nie korzystam praktycznie. No ale nieważne, nie? No zobaczymy. No ja mam nie stać na stratę, was nie musi być, także niech to ja będę tym testerem waszym, a nie wy wydajecie ostatnie swoje pery, jakie tam macie na coś, tak, a na pewno wam może być szkoda wielu osobom, które to oglądacie. A potestujmy, zobaczmy sobie, może nie będzie tak źle, może się to opłaca postawić. No kurczę, no ciężko mi jest tak naprawdę zgadywać, ale na tym tutaj widać, że jest tak, te zwykłe te takie ułamki, tak, które są, to możemy wygrać 20 PR-ów, możemy wygrać 25 sztuk, przepraszam, towarów z naszej ery, którą mamy, 25 przypadkowych towarów z poprzedniej ery, jedną militarną jednostkę, 10 militarnych jednostek, 2 plany na perły, jakieś monety, jakieś supplies, czyli nasze zaopatrzenie, tak, młoteczki. Ale Uncommon Shard to już coś, ale nasz ten złoty relikt w tym, prawda, w wyprawach naszych. I tutaj już mamy 100 PR-ów, 200 przypadkowych jakichś towarów z naszej ery, 100, ale bez sensu, 100 przypadkowych towarów z poprzedniej ery. No akurat tak zrobili, że jest więcej z mojej ery niż ten, no widocznie miało to w ich głowie sens, albo się pomylili. 10 łotrów, 8 godzin no, przyspieszenie dla monet, co nam zwisa, i 6 godzin przyspieszenie dla zaopatrzenia oraz masowe wsparcie, tak? A w rzadkim mamy 5 planów, jakieś medale, które są, jak widzicie, nam niepotrzebne, ulepszajka, renowajka, przechowajka, no i zagadkowy jakiś, tak? Zagadkowy ułamek, który tak naprawdę zależy od naszej osady, którą zrobiliśmy, zależy, która osada, tak? Different depending on the settlement. Także w Wikingach mamy 300 przypadkowych towarów z mojej ery. W Japonii mamy 300 przypadkowych towarów z mojej ery. W Ancient Egypt tak mamy 150 punktów rozwoju, to już lepiej. I Azteków 150 punktów rozwoju, czyli to jest coś, co tak naprawdę nas interesuje. No ja robię akurat Azteków sobie tutaj. Nie wiem, śledzić Selfira, bo tam widziałem, że jakiś robił fajne nagranie, ale szybciej zrobił niż ten, ale tak naprawdę mi zwisa, powiem wam szczerze. Także teraz jeszcze tym bardziej, że przy tej perle to już mogę robić wolno <laughs> z wisa. Chcę zobaczyć sobie, pośledzić tą perłę, zobaczymy jak ten. No, podejrzewam, że najczęściej będą wpadały te common ułamki, tak, czyli te zwykłe, typowe ułamki, które będą dawały jakieś może tutaj śmieszne ilości śmiesznych rzeczy, które tak naprawdę nie zrobią wielkiej różnicy i się okaże, że ta perła no, jest po prostu skiszkowata. Tutaj nie ma też, widzicie, no jakoś tego rozwiniętego na razie, ale są już osoby, które tam mają około 80 poziomu czy coś. No. Te osoby już tam mają na pewno jakieś większe, prawda, szanse na to, żeby no, zdobyć te nagrody tutaj niż ja, który ma 19,08%. Tak, także nie będę na razie podnosił. Potestujemy sobie kilka dni, potem podniesiemy za ileś dni, zobaczę kiedy, może dopiero za tydzień, może za dwa. Podniesiemy gdzieś tam około tego piątego poziomu. Zobaczymy, czy w ogóle będzie różnica pomiędzy tymi pierwszymi dniami, które miałem, a potem na końcu sobie około 10 poziomu podniesiemy tam, żeby, prawda, wziąć i żeby zobaczyć, czy też będzie jakaś różnica pomiędzy tymi poziomami obydwoma, które były gdzieś tam pomiędzy, tak? Także to jest coś, taki mój plan, żeby wam to nagrać, także jest 16. Umówmy się, że do końca miesiąca albo gdzieś z końca miesiąca wam nagram ten jeden, prawda, tutaj odcinek, a potem kolejny prawdopodobnie będzie już w maju, kiedy mi troszeczkę tego więcej czasu wróci. Nie wiem, czy ja muszę wchodzić, czy wychodzić, czy jak to wygląda. Widzicie, zarobiłem sobie na tamtym CDM, już chłopak sobie zamknął. A na razie się nie pojawiają, tak? Także ja bynajmniej nie widzę tutaj. Chciałbym, żeby też był taki komunikacik, że tutaj macie ten. O, jest tutaj, widzicie? Popatrzcie. W dziczy wokół osady nie ma obecnie żadnych odłamków. Co 4 godziny istnieje szansa na pojawienie się odłamka. Stukaj odłamki, aby odebrać nagrodę. Stukamy odłameczki, stukamy odłameczki, tylko że ich nie ma. No to sam mogę sobie postukać. Tak? Czepiam się, wiem, że się czepiam. Dobra, nieważne, no chyba wszystko wam pokazałem, jeżeli chodzi o tą perłę. Jak widzicie, jest dostępna. Wygląda to w miarę fajnie. Moim zdaniem ładną grafikę zrobili, postarało się FOE, także dziękujemy wam za kolejną perłę. No i tyle, nie? Do następnego. Pozdrawiam, hej.